Hej, witajcie. Dzisiaj robimy test bardzo dziwnych żelek. Bardzo. Zapraszamy. No to jedziemy, probujemy te żelki.
To jest śliskie. To jest, to olejem jest oblane, czy co?
Nie chcę mówić, jak to <laughs> wygląda. Takie brązowe.
No pachnie
Pachnie kupą.
jak nie wiem co.
Jak kawał kabla. O, to wygląda jak kawał kabla.
Pachnie kolą i wygląda też na kole.
Pachnie nic.
Ej,
To smakuje jak kola.
<laughs> to jest takie zabawne, bo kola tak w ogóle nie smakuje.
Lekko kwaskowate, ale taki lekki kwasek.
Strasznie słodkie.
Słuchajcie, może to i smakuje trochę jak kola.
Kolowe. Bardzo dobre kolowe. Ja uwielbiam kolowe żelki.
To jest kolowy. <laughs> Kolowy jest takie śmieszne.
A ja no...
Wszystko co z kolowe jest zajebiste.
No taki.
Ale ja nie lubię żelków, ale to ja takie lubiłam.
Ja kojarzę takie cukierki czy żelki o smaku coli i to tak smakuje trochę.
Kolowy, że kul?
Mhm, tak, na pewno tak.
Jest kulowy.
Kulowy.
A dobra.
Nie powala.
Jedna żelka dla jednej osoby na imprezę.
To jest taki żelek, że jakby nic słodkiego nie było w domu, to bym zjadł.
To jest żelek, że
Jak tu macie małego karła, to pół.
A jak macie łysego, to go tym przez łeb.
Dużego. To cała.
Próbujemy drugi.
Ten jest... Ja takie lubię.
jest na pewno kwaśny.
Ja lubię takie kwaśniaki.
Ja też lubię. Pachnie chyba jak tamten.
On jest obsypany jakimś cukrem wokoło.
Czuję, że będzie kwaśny.
<laughs> Słone? Nie. Nie słone.
Kwas.
Że to nie to.
No w ogóle nie jest kwaśny, ale zawód.
No, ale w ogóle...
Landrynka jakaś taka.
Nie no, dajcie spokój, to w ogóle nie jest kwaśne.
Jak pasta zębów.
Żałosne.
To jest landrynka.
Jak pasta? Jak, co? Jaka pasta do zębów? O czym ty mówisz?
Żenada.
Ale już taka sztucznizna, takie gorsze od tego kolowego w ogóle.
Zawiodłem się.
Ale bardzo dobry.
Tak, ten jest zdecydowanie lepszy.
Byłem pewien, że to będzie tak kwaśne, że będę płakał.
Mam nadzieję, że ten będzie kwaśny.
Nie, to nie będzie kwaśny, to będzie taki miękki i niedobry.
To jest dobry, bo czuć dwa smaki. Ten róż to jest truskawka, a ten niebieski to jest jakoś tak, lukrecja.
Tego też bym zjadł, jak nie miałbym nic słodkiego w domu.
<laughs> Wszystko by zjadł, gdybyś nie miał nic słodkiego.
Zostaw to. Nie smakuje ci, a jesz. Próbujemy trzecie.
Teraz to.
On jest takie...
Ja czuję, że to będzie miękkie i niedobre. Ja nie lubię czegoś takiego w ogóle.
To wygląda jak banan.
Stuknęliśmy się bananami.
Jak banan.
Ciekawe, jak będzie smakowało.
Pachnie niczym.
<laughs> Pewnie jak jabłko.
Myślę, że to będzie cytryna.
Jest twardy jak podeszwa.
Mówiłam, że to będzie takie słodkie, takie miękkie.
No, pachnie trochę bananem.
Znowu nie jest kwaśne, czy niedobre dla ciebie?
O. Ten to jest
Kurde.
No nie.
No smakuje jak takie bananowe coś.
Nie.
Faktycznie czuć banan, ale...
Bananem takim smakuje jak takim sztucznym bananem, tak jak kolowy i w ogóle.
Nie, do banana tylko ma wygląd.
Banan w bananie! Jak to się mogło wydarzyć?
Bardzo dobre, bardzo dobre rzeczy dla psów. Dla psów, szczególnie dla młodych, które ćwiczą swoje zęby.
Lepiej zjeść prawdziwego banana.
Lepiej zjeść prawdziwego. Mam tam w pokoju, to sobie wezmę zaraz. Bo to ten banan mnie nie satysfakcjonuje. Już wolę kolowe. To sobie na zagrychę.
Połknąłem. Jestem szczęśliwy i to starczy. Dziękujemy.
No, dzięki.
Dobra. Reasumując, podsumowując.
Wolałem burgery.
Słuchajcie. <laughs> Pizzę już wolał niż to.
O, wolałem tą zmiksowaną pizzę nawet.
Jak się pewnie sami domyśliliście, ja z tego co powiedziałem, uwielbiam wszystko co kolowe
Kolowy, tylko kola.
i
I pewnie zje je wszystkie po programie, po nagraniu.
może bez tego żółtego.
Takie sztuczne wszystko.
Dla mnie żelek numer 1, czyli ten
Był najlepszy?
Niezdrowe, niedobre.
żelek o smaku coli był najlepszy.
Nie jedzcie.
Najbardziej mnie przypadł ten niebiesko-różowy.
Ten niebiesko-czerwony był najlepszy.
Dla mnie najlepsza była kola.
Potem banan,
Mimo że twardy jak podeszwa.
4 na 10. Może 3,5.
a ten o smaku coli.
Już?
O, jak wychodzę stąd. Do widzenia.
W dniu dzisiejszym próbowaliśmy najróżniejsze żelki, 3 rodzaje. Każdy miał inne odczucia przy jedzeniu tych żelków. Możecie jeść. Jak ktoś lubi, proszę bardzo, można jeść. A jak będzie miał tak już dość tego smaku żelka i chciałby jeszcze coś pooglądać, to zachęcam, żeby wejść na mój kanał Dziadek Dziadek. Tam jest dużo fajnych rzeczy, a ostatnio nagrałem Q&A, je pierwszą i drugą część. Zachęcam do oglądania. Trzymajcie się!